Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest dziewiętnasty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Red Dead Redemption. E, moi drodzy, stoję aktualnie przed tą paczuszką, którą nam e, ten Brytol mówił, żebyśmy wzięli, dostarczyli gdzieś tam. Dobra, także co, otwórzmy ten, e, tą skrzyneczkę całą, całe te. Zobaczymy, co tam mamy w środku. No i dobra, dostarcz paczkę do El Matadero. No okej. Okay. Generalnie, moi drodzy, pojechałem na tą misję poboczną, bo widziałem, że Landon jest e, nieaktywny, nie wiem, czy to zła pora dnia, czy co, ale... Tak czy siak misji dla niego w tym momencie zrobić nie mogę, dlatego właśnie pojechałem po tą paczuszkę. I teraz pewnie pojedziemy sobie ją... What the hell, to nie jest mój... To jest mój koń? Eee, a czemu on nagle zmienił kolory? Przecież to nie był mój... Mój koń był szary, co jest? <laughs> Dobra, nieważne. Generalnie tak, gdzie my tą paczkę musimy w ogóle dostarczyć? To jest dobre pytanie. Łocie panie, a to aż tam? O kurde. Hmm, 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 hmm. A my jesteśmy tam, to wiecie co? W takim razie może na razie tą paczkę sobie odpuścimy, bo w sumie jak ja mam tam tyle zajewaniać, to <laughs> damy sobie chyba z tym na razie spokój. A moi drodzy, ja teraz może zrobię cięcie. Yy, prześpię się, żeby przesunąć czas w grze i pewnie spotkamy się u Landona, tak mi się wydaje, także ja to robię cięcie i za chwilę się u niego widzimy. Okej, moi kochani, jestem już na miejscu, dojechałem do Landona, zobaczymy, co on tam ma dla nas za kolejną misję. Szczęśliwy w miłości. No dobra, to lecimy. Zobaczymy, co to za miłość całe te.
Por unos pesos podemos retirar a mi cuarto y conocernos mejor, ¿eh?
No me toques.
I fold. No tengo nada.
Czyżby pokerek? <laughs>
Gentlemen, gentlemen, I thank you. Oh, yeah. Hey, Mister Marston, how you keeping, sir?
Just fine, thank you. And you?
Oh, very well, sir. Thank God my wife died. Unlucky in love, lucky in cards. Tarzan, champagne for everyone.
Keep playing, Mister Ricketts.
Oh, I'm sorry, Herr Muller. I'll keep playing you in servitude for the rest of your life on Earth, if that makes you happy. Yes, I shall indeed, sir.
Well then, your deal.
Oh, Marston, would you like to join us?
I don't think so. I'm just gonna have a drink.
No John! <laughs> Dołącz no!
Sit down.
Okay, then. Gentlemen?
Hey.
Namakshon!
No, no i prawilnie, już myślałem, że nie zagramy, kurde. Dobra. No to lecimy w takim razie. A to jest teksański poker? Teksas chyba, nie? Chyba tak, dobra. Będziemy mieli jeszcze taki samouczek, powiedzmy, no ale ja, ja ogarniam, jak się gra w pokera teksańskiego, także spoko. Mnie to nie jest potrzebne, na uczelni też pokera graliśmy. <laughs> Także my tam we wszystko już graliśmy w tych kartach.
Ricketts here.
W co my tam jeszcze graliśmy? W tysiąca graliśmy?
I hope you realize you're in the presence of
Dobra, teraz tak, czy ja mogę zobaczyć swoje karty, bo to by się przydało ogółem C T.
Not for me.
Dobra, kurde, oni mnie tu uczą, ja wiem, jak się gra w pokera, no.
you, Mister Muller.
Aha, muszę w ogóle wejść, tak? No dobra, no wbijamy.
Niech będzie ta dycha. Ogólnie mamy tysiąc żetonów, więc spoko.
Would you look at that?
Jestem ciekaw w ogóle, czy ten poker skończy się jakoś oskryptowanie, czy... Um, czy... Ale czemu ja nie mogę zobaczyć kart swoich? Halo, ja chcę zobaczyć karty! Co jest? No i dobra, ja wiem, że to jest flop i tak dalej. Nie uczcie mnie, jak mam żyć, kurde. Ale ej, no pa para królowych na stole, to w sumie spoko jest. Dobra. O, look at your cards, no właśnie. Um, no jest średnio w sumie. No ale dobra, niech będzie. Check.
I'll check.
Dobra, i co dalej, panowie, no? A, dobra. Nie, no kurde, jest, źle jest, powiem wam szczerze. Nie mamy nic zupełnie, nie? Bo my mamy chyba jopka i piątkę, tak? Z tego co pamiętam. Oj, kurde, no. No jest do dupy generalnie. Mm, nie, dobra. Rezygnujemy, bo to nie ma sensu.
This is turning out to be one hell of a...
Nic byśmy nie ugrali, moi drodzy.
I'll take a whiskey if you're buying, Muller.
Dobra, dawaj Mexicano. <laughs> Dawaj, rozdawaj. Dziewiątka i dziesiątka. No dobra, myślę, że możemy wejść. Nie jest tak źle.
You know what I say, Muller. If you find yourself in a hole, best to stop digging.
A tak, tak, że ten minimalny zakład może być zawsze podbity i tak dalej. I później cała rundka idzie.
This ain't no card.
Generalnie, moi drodzy, no tak, może ja wam sam na szybko wytłumaczę. E, ogólnie co cóż, no, e, w pokerze mamy krupiera, tak, który rozdaje karty, krupier się zmienia co rundę, on rozdaje po dwie karty każdemu. E, no i wchodzimy, tak, e, na przykład jak ktoś da dziesięć żetonów na wejście, no to wtedy wszyscy się muszą do niego jakby dostosować. E, co mamy za karty? dziewięć i dziesięć, mamy parę dziesiątek, to myślę, że możemy podbijać może nie, ale... Albo dobra, podbijmy. Niech będzie. Dobra, no może już nie podbijajmy, aż tak agresywnie też nie grajmy, bo nie jest też aż tak dobrze. No i moi drodzy, generalnie właśnie mamy to wejście i właśnie też co kolejkę zmienia się ten, który pierwszy wchodzi w tą kolejkę, czyli jak ktoś da dychę, tak... What the fuck, to tak podbił stawkę, porąbało ich, dobra, wchodzimy. <laughs> Ja się nie będę pieścić. O, ale teraz siadło. Mamy trzy dziesiątki, moi drodzy. Mamy trójkę, super. To powiem wam, że nawet możemy podbić, szczerze mówiąc, jeszcze chyba o dychę. Oho, tamten kurde Mexicano jeszcze podbił. Dobra, my musimy do niego dorównać. No my mamy trójkę, także wygrywamy. No i super, dwieście czterdzieści dziewięć żetonów dla nas. Elegancko.
You fucking cheat!
Excuse me?
You fucking looked in my fucking cards, you fucking cheat!
Now, Herr Muller, let's calm down. There must be some mistake.
There's no mistake, your Yankee friend here is a fucking cheat!
Easy there, Germany. Calm yourself down.
Oh yeah, you know exactly what you did.
Yeah, I know exactly what I did, friend, which was nothing. Now, I'd prefer it if we could all play a friendly game and no one get hurt.
You, you planted this guy Ricketts.
Now, why would I do that? I've already beaten you. Now calm down and let's finish the game.
There's no, no more cards game.
Ease up there, friend.
There must be a name for this.
An impasse, sir. An impasse. We could all die here and now.
I'm not fighting you, Ricketts, but the Yankee him I don't like.
He's done you no harm, Muller.
He's done me no good either. Outside, winner takes the pot.
The winner will take what he wants. The other man will be in no position to argue.
Sanchez will be my second.
As you wish, Germany. As you wish.
Kurde, nie sądziłem, że poker tyle emocji może wywołać, ja pierdzielę. No ale dobra, wszyscy, wszyscy żyją.
Walk with me, John. I want to make sure you know how this is going to work.
Aha, i my teraz... Ojej, no ja nie pamiętam, jak się pojedynkowało, szczerze mówiąc.
Timing. If you pull your gun too soon, you'll be less accurate. After you draw, pick your shots carefully, like I showed you. Once you've picked your marks, the rest, my friend, is in the hands of fate.
What are you waiting for, coward?
Kurde, jak się pojedynkowało? Ja nie pamiętam sterowania. O ja pierdzielę, no to mamy przypał teraz.
Show you what happens to filthy cheat.
Eee, jak to się robiło? Kurde, nie pamiętam. Najwyżej zginiemy, no trudno. <laughs> Już zapowiadam, tak, że możemy zginąć, czekajcie. Nie no, co? Ej. A czemu w ogóle John mi nie strzelił? Kurde. Ajajaj, nie naprawdę nie pamiętam zupełnie, jak się strzelało to w ten sposób, kurde. Pamiętam, że jakoś się L dwa trzymało, żeby wyjąć broń?
Stay calm.
Jakoś tak to było.
You should have stayed home.
Kurde, przydałby się jeszcze jeden samouczek do tego, bo był tylko raz. Robiliśmy to na początku gry i ja teraz nie pamiętam, jak to było. Ja pierdzielę, a może to było L jeden? Nie wiem, na pewno nie R dwa.
No co jest? Ja nie rozumiem tego. <laughs> Jak to działało? <laughs> No ja pierdzielę. Jak to szło? Nie pamiętam zupełnie, jak się pojedynkowało w tej grze, no nie wierzę. Jakie fejle, ja pierdzielę. Czemu ja zawsze muszę coś odwalić? Kurde.
Nobody's
Mogę wejść w menu? Poczekajcie. <laughs> Ja pierdzielę. Eee, targeting, e, controls, o właśnie. Punch, fire, zoom, radial. Eee, nie, tu nawet nic nie ma. Czekajcie. Hmm, hmm, hmm. Nie no, nie ma tu nic w ogóle. Ja pierniczę. No to siupa trochę, muszę przyznać. Ajajaj. Nie no, cheatów to ja nie chcę.
steals from me, especially
Kurde, no nie pamiętam, no przysięgam, że nie pamiętam, no. Może to L jeden było, a nie L dwa mi się porąbało. Dobra, moi drodzy, jak teraz mi nie wyjdzie, to cięcie zrobię, ale kurde. Jest, siadło! Dobra, mamy to. <laughs>
<laughs> Old Muller always did play his cards too early. Come on, we've earned ourselves a drink. I think Mister Muller's buying.
Your health.
<laughs> You, uh, the man they call Marston, see? <laughs> You like killing? Watch me cut her throat.
Nice friends you got here, Mister Ricketts.
<laughs> Tú y yo, Marston. Eh, peleamos ahora, eh? We fight now.
Careful, Marston, I know that girl.
No dobra, będziemy musieli zdjąć tego gościa oczywiście bez y, zabijania tej typiary, no dobra.
Oh, Dios mío. Puede ser.
Nie no, zaś! No nie wierzę. Jest! Za pierwszym razem, piękny. Ale dalej nie wiem, jak to działa, powiem wam szczerze. Nie rozumiem, na jakiej podstawie to działa. No nie, no jeszcze strzelanina.
Some cover.
Just a bunch of women playing outlaw!
Dobra, dwururka to nie jest najlepszy pomysł, e, więc może weźmiemy sobie tego. O. Dobra. Dostał ładnie. Czy ja mam jakiś... A właśnie, słuchajcie, moi drodzy, bo ja poza nagraniem odbiłem sobie jeden fort. Eee, czegoś tam jedną kryjówkę gangu ogarnąłem, już nie chciałem wam tego pokazywać, bo to było takie nudne dosyć. Eee, ale właśnie dzięki temu odblokowałem sobie nowy karabin, którego właśnie używam. Muszę przyznać, że jest spoko.
We can safely say this poker game is over.
Tak, już się, sko- <laughs> już się skończyła ta rozgrywka w pokera w końcu.
I must say, you tourists certainly bring peace and prosperity to this land. Then again, I doubt Muller will be missed.
He wasn't much of a poker player.
No dobra, także misja zakończona. Ja pierdzielę, to niezła rozgrywka w pokera, ale powiem wam, dalej nie rozumiem, jakimi zasadami się rządzi e, te, te duele, jakimi zasadami się to rządzi, naprawdę. Nie, jakoś nie, nie rozumiem tego dal-, dalej. Nie wiem, jak to działa. Ja coś klikam na przypale, coś jakieś wciskam, jakieś R dwa, L dwa, jakieś pierdoły. Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem, na jakich podstawach to działa. Pamiętam, miałem, mieliśmy raz ten tutorial na początku gry i to właściwie tyle tak naprawdę, bo nic więcej e, gra mi nie wyjaśniała. Powiem wam, że jeszcze jeden tutorial by się przydał, bo zapomniałem, jak to funkcjonuje dokładnie. Dobra, moi drodzy, myślę, że możemy pójść na e, jeszcze jedną misję do Landona. Dobra, w, w pok-, pokera już sobie odpuścimy, chodźmy do Landona na jeszcze jedną misję. Mamy czas, także możemy sobie jeszcze jedną zagrać. Dobra, to lecimy. Jakiś meksykański pociąg.
Hey, gringo.
Mister Ricketts.
Come on in. Sit down and have yourself a drink.
Sure. Say, any word of Javier Escuella?
Uh, no, nothing yet. Say, why are you after him anyway?
We're old friends. We was kind of educated together.
<laughs> So what is this, some kind of high school reunion sort of thing?
Something like that. Well, well, you've killed people. You lived the life.
That I have.
And I tried to stop. I mean, I don't know. I tried to go straight. I did. I left the gang after the gang left me. Left me to die after I'd been shot. They'd all gone crazy anyhow. Our old leader, fella you probably heard of. Anyway, he more or less lost his mind, went and shot a bunch of people unfair-like. I got shot in a robbery. They left me, and I left them.
Well, that's how it goes.
Already had me a woman, got me a farm. Then I got me more trouble.
Sure. <laughs>
Been sent to track down the men I used to run with. Track 'em, kill 'em.
Well, if you don't, someone else will. There's no escape. Look at me. I spent twenty-five years killing men. Look at me now, sitting around here like some low-rent would-be messiah. <laughs> We're relics. Come on, have yourself another drink and Let's wallow in a little self-pity.
Sounds like a plan.
Your health.
Mister Ricketts! Mister Ricketts! Thank the Lord I have found you. And you, Mister Marston.
Please sit down. You all right?
I'm well, sir. But Allende is sending more men to the death. Prisoners who have not been tried. A prominent writer, Castilla, and a local official whose only crime was not putting the small holders on the street when they were late with taxes.
Writers and government officials. For once I agree with Allende. Some men need to be killed.
Mister Ricketts!
<sighs> I was just joking. Where are they?
Out near Escalera.
Let's hang up our self-pity and go shoot ourselves some bad guys. You're gonna be all right.
Thank you. Both of you.
No dobra, no to lecimy, moi drodzy.
Let's head for Escalera.
Ogólnie John tutaj trochę też tłumaczył Landonowi, dlaczego e, ściga Javiera i Billa. I właściwie co, co ich łączy, powiedzmy. No trzeba trochę wspomnieć właśnie o przeszłości, o tym napadzie na pociąg, e, który był ostatnim napadem w Red Deadzie dwa. Przypominam, gdzie to Dutch zostawił e, Johna na pewną śmierć.
Picking up.
Na szczęście przeżył wtedy.
This war is getting dirtier by the day. People are being executed for just having an opinion.
Allende seems to have more enemies by the day.
Perhaps you would know. Rumor has it you've been making all kinds of new friends.
I don't pay much attention to rumors.
Just be careful, John. Keep jumping from one side of the fence to the other. You might just get impaled on it.
I have to find these two men. With respect, how I do it is no concern of yours.
Choose your tone wisely, partner. Remember who you're talking to.
How could I ever forget?
And who are you, John Marston? Apart from a rat feeding every other hand he can find, my name means something. All you've done is kill a few peasants, and the only real outlaw you've taken on dropped you like a bad habit.
Now, I politely ask you to watch your tone, Ricketts.
All I'm saying is, maybe there's a reason why people around here don't want to talk.
Okej, trochę panowie się pokłócili.
You must miss your family.
It's the only thing that keeps me going.
You know, you remind me a lot of myself, how I used to be, stubborn and angry.
You ain't changed all that much.
I always thought I'd lived a charmed life. I've known wealth. Look, it's an army convoy. I think I see the prisoners in those wagons. This is our chance.
A, czyli mamy ich pościągać, tak?
Control of that first wagon.
Dobra. W ogóle to jest śmieszne, bo teraz nagle walczymy z armią.
Any more innocent people now?
A przecież <laughs> wcześniej dla nich pracowaliśmy tak naprawdę.
What am I doing? Get out of here.
Dobra, dostał. Tamtych jeszcze musimy zdjąć, no to lecimy, lecimy. Kurde, panowie. Jak ja nie lubię się strzelać bez osłony. Co jest? Dobra, dost... Nie, nie zginął. Dobra, teraz zginął. Lecimy jeszcze po tamten jeden wóz. Kurde, jak on zapiernicza. Panie, wracaj tu pan. Kurde, chodź tu, gościu. Dobra, pięknie. Mamy to.
Dobra, teraz musimy tam wsiąść, spoko, spoko, spoko.
Now, while you still can. Head for Ramita Via Bridge. We'll take them over the border. Don't stop now. We need to get over the border.
Aha, i teraz... Aha, no dobra, po prostu mamy ich zabrać poza granicę. Okej. To lecimy w takim razie.
Go on!
No jadę, jadę! Co tam, Landon, krzyczysz na mnie, C T? Dobra, driftujemy wozem. Niu, niu. <laughs> Zarąbiście się tym jeździ. Te wozy mają taki, taką fizykę śmieszną, tak śmiesznie skaczą, jak na przykład na jakiś kamień wjedziemy. O kurde, no właśnie.
Keep going!
No przecież jadę, no co tam się, Landon, krzyczysz się na mnie, C T ogółem, no przecież jadę, no. Co za chłop. Kurde, już koniki nie dają rady, tak jadę. Ciekawe, czy to daleko w ogóle jest, ale chyba nie, no nie powinno być daleko.
That's it!
Kurde, a ty, ten wóz strasznie zwalnia, jak przestaje wciskać X-a, no a nie mogę wciskać tego X-a w nieskończoność, bo w końcu konie się zmęczą i odmówią posłuszeństwa i tyle będzie. Dobra. O kurde. Wow, ale dupo. No nie zatrzymuję się, nie zatrzymuję. Ja pierdzielę. O kurde, o kurde, co tu się dzieje? <laughs> Nie no, a teraz naprawdę lepiej się nie zatrzymywać. Kurde, jeszcze całą wytrzymałość koni zużyłem. Dobra, tu już raczej nie powinni mnie trafić, ja mówię, nie ma sensu się zatrzymywać, bo zabiliby mnie na miejscu. Dobra, udało nam się, jesteśmy.
I will handle it from here. I know you got other matters to attend to.
It's been nice riding with you, Mister Ricketts.
And you too. You took me back to another time. Talk to Luisa. She'll help you, and she's well connected in that other land. I hope you find what you're looking for, Marston.
You know what I'm looking for.
If you say so, Marston. If you say so.
No dobra, moi drodzy, także kolejna misja wykonana. No i chyba z Landonem już się w tej grze nie spotkamy niestety, bo on tak powiedział, że no dobra, tam jedziemy, załatwiamy sobie sprawy C T i się rozdzielamy, także chyba już nie spotkamy się z nim niestety. Dobra, i tak się, moi drodzy, zastanawiam, co my możemy jeszcze właściwie zrobić w tym odcinku, czekajcie. Gdzie my jesteśmy na mapie? My w ogóle do Ameryki wróciliśmy, okej. Hmm. W sumie skoro wróciliśmy, chociaż nie, tak z drugiej strony możemy sobie pojechać tutaj. O, tą paczuszkę dostarczyć, bo w sumie jesteśmy nie aż tak daleko tego. Więc myślę, że możemy się tam przejechać.
Dobra, to dawaj, John. Jadymy, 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 C T. No, to już nikt nie jest na nas zły. <laughs> Wszyscy strażnicy Teksasu zniknęli, tak? Także jest spoko. Tak, wiem, że to Meksyk. <laughs> Specjalnie powiedziałem strażnicy Teksasu. Dobra. Jadymy, jadymy. Mówię, nie jest tam zbyt daleko, więc możemy e, się przejechać. Kurde, tak mi się w to przyjemnie gra, wam powiem. Bo wiecie co, jak tak e, e, kiedyś tam oglądałem sobie gameplay z Red Dead jeden. Znaczy kiedyś tam, no nie aż tak dawno, ale nie wiem, dwa lata temu na przykład. E, to miałem takie, ja pierdzielę, jaka ta gra jest głupia, nie? W takim sensie, że to jest jakieś takie, nie wiem, wolne, nieintuicyjne, jakieś takie brzydkie i w ogóle, nie? I tak się zastanawiałem, ja pierdzielę, to, to w ogóle jak w to grać można, nie? To jest, że to jest, wiecie, takie, takie mechy w ogóle. Mm, a później tak właśnie yy, zaczęliśmy grać w tego Red Deada jeden, najpierw mnie dwójka przekonała do tej jedynki. I kurczę, gra mi się w to mega przyjemnie, naprawdę. Fajnie się poznaje tą historię. Powiem wam, że nawet klimat Dzikiego Zachodu chyba jest jeszcze lepszy niż w dwójce, bo mimo wszystko w dwójce e, twórcy bardziej postawili chyba nie tyle na klimat Dzikiego Zachodu, ale na taki klimat bardziej fabularny po prostu. No tam ta fabuła była niesamowita i zdecydowanie na to położono największy nacisk właśnie w drugiej części, a tutaj właśnie wydaje mi się, że bardziej nacisk położono właśnie na ten klimat Dzikiego Zachodu. I moim skromnym zdaniem Red Dead jeden ma nawet właśnie lepszy klimat yy, takie, takich klasycznych westernów e, niż właśnie dwójka. Bo w dwójce przykładowo nie mieliśmy w ogóle pojedynków jeden na jeden, chyba że ja, chyba że ja byłem jakiś ślepy i ich nie widziałem. E, albo te pojedynki też no, nie do końca tak wyglądały, jak wyglądają w Red Deadzie jeden, no bo co prawda mieliśmy tam coś w stylu, na przykład jak szukaliśmy tych czterech legendarnych rewolwerowców, nie wiem czy pamiętacie, w dwójce, e, to tam mieliśmy takie coś, że właśnie mieliśmy zdjąć chyba ich tam dwóch, e, zanim oni nas zdejmą, nie? I to niby była, była taka powiedzmy imitacja tego pojedynku, ale mm, to nie było aż tak y, powiedzmy, um, nie wiem jak to powiedzieć, takie wyraźne, jak w Red Deadzie jeden właśnie, bo tutaj to jest tak zrobione no na sto procent te pojedynki, czyli wiecie, samo południe, tak, wychodzimy, pojedynkujemy się z gościem, ludzie obserwują, my stoimy naprzeciwko siebie, to nie jest takie coś, że kto pierwszy wyciągnie broń, to przeżyje, nie? Tylko to jest takie faktycznie zaaranżowane dobrze ten, te pojedynki na przykład. Także muszę przyznać, że moim zdaniem właśnie e, nawet sam styl graficzny e, Red Dead jeden, no no ta, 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 tu mnie ta kobieta chce oszukać, <laughs> bo to ja już raz zginąłem na takiej akcji, także odpuścimy sobie e, tam zagadywanie do niej. A moi drodzy, właśnie to co chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że właśnie Red Dead jeden ma jakby lepszy styl y, tego Dzikiego Zachodu, ale z kolei dwójka ma lepszy, lepszą samą tą narrację fabularną, no. I to tak wydaje mi się, że to jej tak głównie rozróżnia. I muszę przyznać, że fajnie mi się w tą jedynkę gra. No mówię, klimat tego Dzikiego Zachodu naprawdę jest niesamowity.
Aż mi się zaczęły podobać westerny, serio. Bo tak jak wcześniej nie byłem ich jakimś wielkim fanem, to teraz naprawdę... E, aż obejrzałbym sobie chętnie jakiś western właśnie. Dobra, to tak, paczuszkę mieliśmy dostarczyć tutaj. Dzień dobry. Posunąłem świnię. Fuj. <laughs> Czekajcie, to chyba na górę musimy wejść. Dobra. Mhm. Teraz... A nie, na dół teoretycznie. Aha, czyli to w ogóle nie jest w tym budynku. Ja pitole. Zaś źle polazłem, czekajcie, tędy wyjdę. Dobra, skoczymy sobie tutaj. Okej, za wiele mi się nie stało. A, bo to tutaj ten kolej stoi, dobra. Dzień dobry.
Are you the foreman, mister? I got a package for you from a Mister Tollets.
Oh, thank you so much, my friend. What was the delay?
Trouble over in Nosalida.
Army or rebels? <laughs> Politics, my friend, is for fools. Which is why we see so much of it down here. Land of morons. Gets in the way of real work.
If you say so.
Here's the money for Mister Tollets. I'll get this to the workers right away.
That's quite a sum. Must be valuable stuff.
You have no idea, gringo. No idea. If you would have known, you would have kept it all yourself.
Czyżby o jakieś dragi chodziło? No dobra, i teraz tak, będziemy musieli zwrócić zapłatę do Toletsa. No dobra, pewnie za jakiś czas to zrobimy. A gdzie to właściwie jest na mapie? Bo może jest to w miarę blisko, chociaż nie, z tego co pamiętam, to ten koleś... O, no właśnie, on jest tutaj. No dobra, to nie będziemy już w tym odcinku się za to zabierać, może w następnym to zrobimy sobie. Dobra, moi drodzy, ale generalnie... A gdzie mam misję? Aha, tam jest misja fabularna dla Luisy już. No dobra, także chyba wątek Desanty i Landona faktycznie już skończyliśmy. Ciekawe, ilu jeszcze zostało yy, ludzi od misji na, w tym, w tym całym Meksyku. No zobaczymy. Tak czy siak, moi drodzy, tu będziemy sobie już ten odcinek kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption. Na razie!